Więc czy cała dzisiejsza kryptografia na Ziemi jest bez znaczenia? Wierzę, że tak.
Słowo tajemnica nie istnieje.
Wszystko jest zagrożone. Zagrożenie jest realne, jasne i bezpośrednie.
Konsekwencje są bezprecedensowe w swojej skali. To całkowite podważenie całego zaufania, jakie mamy do informacji, które tworzymy.
Zbliżamy się do cyfrowego tsunami, które może po prostu odmienić świat.
Jesteśmy świadkami być może największego wydarzenia, jakie ludzkość kiedykolwiek widziała, jeśli chodzi o nasze istnienie w świecie cyfrowym.
Wyobraź sobie, że budzisz się rano w następującej sytuacji. Brak prądu, brak bieżącej wody, brak komunikacji, brak żelaznej kopuły, brak systemu obrony strzała, wszystko jest wyłączone, a Iran rozpoczyna atak. Twoje konto bankowe zostało zhakowane i wszystko ukradzione. To nie jest wyimaginowany scenariusz. W ciągu najbliższych kilku minut byli urzędnicy obrony oraz międzynarodowi eksperci ujawnią ich zdaniem największe zagrożenie dla ludzkości, a w szczególności dla państwa Izrael. Komputer kwantowy umożliwi odkrywanie tajemnic wszechświata i natury oraz opracowywanie przełomowych leków genetycznych. Ale ta sama pozytywna moc sprawia, że komputer kwantowy staje się również zagrożeniem dla bezpieczeństwa narodowego i gospodarki.
Aby wyjaśnić tę rzecz zwaną mechaniką kwantową zwykłemu człowiekowi, zajmie to tyle czasu, że najprawdopodobniej powie ci: nic nie rozumiem i pójdzie dalej.
Dziś, gdy wspominasz o czymś kwantowym, ludzie często patrzą nieprzytomnie, nie rozumiejąc tematu. Obawiam się, że już wkrótce wszyscy to zrozumieją i niekoniecznie w pozytywnym sensie.
Zamiast łamać hasło znak po znaku 001, 002, 003 albo zestaw, wszystkie kombinacje naraz, tryliony kombinacji, wszystko zawęża się w jednej chwili dokładnie do właściwej odpowiedzi.
Tak jak potrafi złamać właściwie każdy szyfr, potrafi też zmienić każdy kontrakt, zmienić każdą informację, zmienić każdą przesyłaną wiadomość i zamienić ją w fałszywą informację. Znaczenie informatyki. W informatyce kwantowej to jak zrzucenie bomby na Hiroshimę i Nagasaki.
Tutaj mówimy o cyfrowej bombie, cyfrowej bombie atomowej. Mówimy o wydarzeniu, po którym wszyscy zostaną z niczym.
Gdy wszystko zostanie zhakowane, ujawnione i zaatakowane, jedno mocarstwo pociągnie za sobą drugie, a ludzkość, jak w 1945 roku, już się nie będzie taka sama.
Kto to kontroluje, może zmieniać przeszłość, wpływać na przyszłość i, co najgroźniejsze, rządzić teraźniejszością. A w połączeniu z możliwościami sztucznej inteligencji nie będziesz już mógł ufać niczemu, co widzisz. Pełna wersja Matrixa.
We współczesnym świecie najważniejsza jest wiarygodność.
Twoje fakty są widoczne u ciebie.
W telewizji dzisiaj możliwości zakłócenia tego są ogromne. Jak upewnić się, że to, co zostało wysłane źródło, jest dokładnie tym samym, co zostało odebrane?
Wyobraźcie sobie na chwilę, że jutro rano kandydat na premiera na 24 godziny przed wyborami zostaje opublikowany filmik, na którym mówi rzeczy, które mogą go zniszczyć. To dzisiaj jest możliwe i staje się coraz bardziej zaawansowane z dnia na dzień.
Przykładem są listy przewozowe w żegludze międzynarodowej, będące dokumentami przewozowymi statku. Co jest na statku i gdzie płynie? Teraz wyobraź sobie, że statek zatrzymuje się w tajnym miejscu, nie wiem, u przemytników, ładuje radioaktywny ładunek, materiał wybuchowy albo nawet prawdziwy ładunek, który może wybuchnąć po cichu, bez zgłaszania i płynie dalej. Tylko co? Fałszerstwo listu przewozowego jest dziś łatwe, więc gdy statek dociera na zachód, nikt nie podejrzewa ani nie sprawdza, czy na pokładzie nie ma niebezpiecznego ładunku, na przykład jądrowego.
Nie jestem pewien, czy nie odkryję, że mój dom już nie należy do mnie, bo ktoś zmienił podpisy w księdze wieczystej. Dziękuję. Pierwszy zabrał mi nieruchomość.
Weźmy na przykład wydarzenie takie jak Rzecznik Prasowy Sił Obronnych Izraela. Rzecznik Sił Obronnych Izraela ogłasza komunikat: w tej chwili wejdźcie do schronów. Na komputerze kwantowym w rękach wroga pojawia się komunikat: można wyjść ze schronów. Komu wierzysz? To jest siła komputera kwantowego.
70 tysięcy irańskich rakiet jest w drodze do Izraela. Proszę wejść do schronów i nie wychodzić aż do odwołania.
Z komputerem kwantowym moglibyśmy zakodować wideo, jakby pochodziło prosto z biura rzecznika Israel Defense Forces w Tel Awiwie. Nawet najwyższej klasy ekspert cybernetyczny byłby bezradny, a chaos całkowity. Dołącza do nas profesor Chuck Brooks, ekspert do spraw cyberbezpieczeństwa z Uniwersytetu Georgetown, doradca dwóch prezydentów Stany Zjednoczone Ameryki i były pracownik Departamentu Stanu.
Jest taki scenariusz zwany Dniem Q, który jeszcze kilka lat temu wydawał się odległą przyszłością, ale teraz jest traktowany bardzo poważnie. A jeśli to się stanie, skradziono bardzo dużo danych, w tym poświadczenia bezpieczeństwa z Office of Personnel Management i innych miejsc. Pierwsze dokumenty, których jeszcze nie można odszyfrować, zostaną odszyfrowane. Ktokolwiek to osiągnie, zdobywa supremację kwantową.
Wyobraź sobie, że wchodzisz do labiryntu i musisz przejść na drugą stronę. Jako klasyczny komputer próbowałbyś jednej ścieżki, napotkał przeszkodę, wracał i szukał innej drogi. Gdybyś był komputerem kwantowym, mógłbyś podzielić się i iść wszystkimi ścieżkami naraz, znajdując wyjście natychmiast. Ci eksperci dostrzegli ryzyko i założyli firmę opartą na technologii blokującej każde wyjście z labiryntu.
Problem w tym, że algorytmy odporne na kwanty mogą nie wystarczyć, bo jeśli bazują na tych samych wzorcach użycia liczb, ostatecznie zostaną złamane.
Gdy ta matematyka zostaje złamana, świat przestaje mieć tajemnicę.
Tworzysz nowy paradygmat szyfrowania, którego nie złamie ani komputer kwantowy, ani sztuczna inteligencja. To zupełnie nowy sposób szyfrowania.
Izrael jest potęgą cybernetyczną. Tak samo powinien działać w dziedzinie kwantowej i odporności kwantowej.
Izrael był liderem innowacji na wiele sposobów.
To technologia wymagająca nieszablonowego myślenia, podchodząca zupełnie inaczej niż wcześniejsze rozwiązania.
Wyścig kwantowy zdecyduje o równowadze sił w XXI wieku. Kraje szukają rozwiązań, a większość z nich jest daleka od ich znalezienia. W tej niepewności możliwe, że klucz jest tutaj, w Izraelu. Tymczasem trzymajmy kciuki, żeby kiedy nadejdzie czas, wasze pierwsze spotkanie z komputerem kwantowym było udane.